Czy czujesz, że choroba lub cierpienie zabierają ci siły? Czy twoje serce nosi ciężar, który wydaje się nie do uniesienia? A może w twojej rodzinie pojawiły się trudności, które odbierają wam pokój? Bracie i siostro, to nie jest przypadek, że właśnie teraz znalazłeś się na kanale Światło Modlitwy. To jest chwila, w której niebo dotyka ziemi. To jest moment, w którym Matka Boska Częstochowska, Królowa Polski i nasza Matka pochyla się nad Tobą. Od stuleci jej spojrzenie z jasnej góry przenika serca. Ona widziała łzy pielgrzymów, słyszała ich szeptane modlitwy, była świadkiem niezliczonych cudów uzdrowienia i nawrócenia. I dziś, tak jak wtedy, patrzy na ciebie i mówi: nie bój się, jestem z tobą, nie jesteś sam. Matko Boska Częstochowska, przychodzę do Ciebie ze swoim bólem i chorobą, z tym, co osłabia moje ciało i z tym, co rani moją duszę. Przychodzę, bo wiem, że Twoje serce rozumie cierpienie, a Twoje dłonie prowadzą zawsze do Jezusa. Matko, dotknij dziś moich ran. Dotknij moich chorób, moich lęków, mojej bezsilności. Ty jesteś tą, która zawsze prowadzi do źródła życia. Przedstaw moje cierpienie swojemu Synowi, który uzdrawiał ślepych, chromych, trędowatych i który dziś chce uzdrowić także mnie. Kochani, teraz zatrzymajmy się na chwilę w ciszy. Powiedz w sercu Matce Boskiej Częstochowskiej, za kogo się modlisz. Może za siebie, może za chore dziecko, może za kogoś, kto utracił nadzieję. Maryjo, te wszystkie imiona, te wszystkie historie zostały Ci powierzone. Przynieś je do Jezusa, tak jak w Kanie Galilejskiej powiedziałaś, nie mają już wina. Powiedz dziś za nami, nie mają już sił, nie mają już zdrowia, nie mają już nadziei. I uproś dla nas cud uzdrowienia. Akt zawierzenia Matko Boska Częstochowska, Królowo Polski. Zawierzam Tobie moje życie, zawierzam moje zdrowie, moją rodzinę, moje serce. Wiem, że pod Twoim płaszczem nie muszę się bać. Wiem, że z Tobą żadne zło nie zwycięży. Patrz na mnie, Matko, swoimi oczami pełnymi miłosierdzia. Patrz na moją rodzinę. Przynoszę Ci nasze troski, nasze choroby, nasze problemy. Wiem, że Ty nigdy nie pozostawiasz swoich dzieci. Bracie i siostro, jeśli wierzysz w moc tej modlitwy, napisz w komentarzu: Matko Boska Częstochowska, uzdrów mnie i moją rodzinę. Niech to będzie nasz wspólny akt wiary. Niech te słowa staną się modlitwą, która uniesie się razem z naszymi sercami ku niebu. Maryjo, często choroba i cierpienie odbierają nam nadzieję. Człowiek traci siły, a w sercu rodzi się bunt, lęk i rozpacz. Dlatego proszę Cię, uzdrów nie tylko moje ciało, ale i moją duszę. Wlej w moje serce pokój. Spraw, bym ufał Jezusowi nawet wtedy, gdy droga jest ciemna. Spraw, bym nigdy nie zwątpił w miłość Boga. Matko Boska Częstochowska, Pani Jasnej Góry, dziękuję, że jesteś teraz przy mnie. Dziękuję, że słyszysz każde moje słowo i każdy szept mojego serca.
Dziękuję, że Twoje spojrzenie daje siłę i nadzieję. Matko Boska Częstochowska, dziękuję Ci, że mogę stać przed Tobą w tej modlitwie. Dziękuję, że w Twoim spojrzeniu jest czułość i nadzieja. Dziękuję, że nigdy nie odwracasz się od swoich dzieci, nawet wtedy, gdy są słabe i poranione. Dziś chcę Ci powierzyć nie tylko moje serce, ale także cały mój dom. Wejdź, Matko, do mojego życia rodzinnego. Wejdź do każdego pokoju mojego domu. Niech Twoja obecność będzie naszym światłem. Niech Twoja modlitwa będzie naszą tarczą. Niech Twoja miłość stanie się lekarstwem dla chorych i strapionych. Modlitwa o uzdrowienie rodziny. Maryjo, Matko, widzisz nasze słabości i nasze problemy. Widzisz choroby, które dotykają naszych bliskich. Widzisz łzy dzieci, które cierpią. Widzisz samotność starszych, którzy potrzebują pocieszenia. Proszę Cię, ulecz nasze relacje, zgódź skłóconych, umocnij słabych, podnieś zrozpaczonych. Przynieś uzdrowienie nie tylko dla ciała, ale i dla serca. Niech w naszych rodzinach zamieszka pokój, zgoda i miłość. Kochani, w tym momencie pomódlmy się także za tych, którzy są w szpitalach, za wszystkich, którzy walczą o życie, za tych, którzy czują się opuszczeni i bezsilni. Maryjo, przytul ich do swojego serca i bądź ich pocieszeniem. Niech Twoje spojrzenie przynosi im światło, a Twoja modlitwa nadzieję. Matko, czasem choroba sprawia, że serce traci wiarę. Czasem ból jest tak wielki, że człowiek pyta, gdzie jest Bóg? Dlatego proszę Cię, umocnij moją wiarę. Spraw, bym w cierpieniu nie odwrócił się od Jezusa, ale jeszcze bardziej do Niego przylgnął. Matko, spraw, by moja nadzieja nigdy nie zgasła. Spraw, bym wierzył, że nawet jeśli droga jest trudna, to Jezus prowadzi mnie ku zwycięstwu. Naucz mnie ufać, że każde cierpienie może zostać przemienione w łaskę. Matko Boska Częstochowska, dziś oddaję Tobie wszystko. Oddaję Ci moje życie i moją przyszłość. Oddaję Ci moją rodzinę i mój dom. Oddaję Ci moje zdrowie i wszystkie moje troski. Zawierzam się Tobie całkowicie. Niech Twoje dłonie prowadzą mnie każdego dnia. Niech Twoje serce będzie moim schronieniem. Niech Twoje spojrzenie nigdy mnie nie opuszcza. Bracie i siostro, jeśli trwasz w tej modlitwie, jeśli wierzysz, że Matka Boska Częstochowska wstawia się za Tobą u Jezusa, napisz teraz w komentarzu: Matko Boska Częstochowska, błogosław mi i uzdrów moją rodzinę.
Niech te słowa będą naszą wspólną modlitwą, świadectwem wiary i ufności. Modlitwa końcowa. Matko Boska Częstochowska, Królowo Polski, dziękuję Ci za Twoją obecność, dziękuję, że prowadzisz mnie do Jezusa. Dziękuję, że Twoje spojrzenie jest pełne miłości. Proszę Cię, zostań ze mną. Otocz opieką moją rodzinę, strzeż mojego domu. Ulecz moje serce i moje ciało. Wierzę, że Jezus, Twój Syn, działa w moim życiu. Wierzę, że Jego miłość uzdrawia, podnosi i prowadzi do zbawienia. Zawierzam się Tobie, Maryjo, na zawsze. Amen. Bracia i siostry, Matka Boska Częstochowska naprawdę przychodzi do nas z miłością. Ona zna nasze troski, nasze choroby i nasze łzy. I zawsze prowadzi nas do Jezusa, lekarza dusz i ciał. Niech ta modlitwa będzie źródłem nadziei i światła w waszym życiu. Niech każdy dzień będzie krokiem bliżej do serca Boga. Byliście na kanale Światło Modlitwy. Niech Matka Boska Częstochowska błogosławi wam i waszym rodzinom. Idźcie w pokoju.